Kto się wtrafi do rąk, to robi pompkę. Do żółtego i tylko do tego na pełnym gazie.
Nie dotknął piłki. Weź, weź, Wiczek, brawo! Wiczek, po co? Panie sędzio, jest faulowany! Panie sędzio, jest faulowany wcześniej. I w linii z nimi! Bliżej walka! W linii z obrońcami! Tak jest! Światło bramki!
Tego! Ej! Nie chcesz!
Trenerze, dziś kolejny dobry mecz w wykonaniu pana zawodników, ale tutaj czegoś zabrakło w ofensywie, żeby jednak ten bezbramkowy remis przełamać.
Znaczy, no, brakło troszkę szczęścia, bo, bo, bo mieliśmy tam kilka sytuacji. Przemek chyba trzy razy uderzał, raz w poprzeczkę, dwa razy mu bramkarz dobrze obronił. A tak naprawdę no, nie było łatwo się dzisiaj przedrzeć, stworzyć sytuację, bo Górnik dobrze zorganizowany, silny fizycznie zespół, wybiegany, mobilny bardzo i to był mecz bardzo trudny dla nas pod względem na pewno fizycznym, to, bo to było widać z boku, że, że dużo kosztował ten mecz zawodników. Eee, Także trochę szkoda, bo, bo, bo tak jak mówię, na pewno z przekroju drugiej połowy, bo pierwsza była taka dosyć wyrównana, a z przekroju drugiej to, to myślę, że zasłużyliśmy na bramkę i ten mecz, myślę, był taki, że kto pierwszy strzeli, to chyba by wygrał ten mecz i po prostu szkoda, że nie, że nie trafiliśmy, ale trzeba po, pochwalić zespół za dzisiaj za postawę.
Widać, że po tej jesiennej wysokiej porażce z Górnikiem zespół chyba wyciągnął właściwe wnioski.
No tak, yy, nie mieliśmy, nie mieliśmy w ogóle gdzieś tam szczęścia do, do Górnika. Dwie, pamiętam dwa spotkania po cztery zero, które się kończyły w rundach. No to dzisiaj, dzisiaj po prostu no, nie wygraliśmy, ale, ale, ale zdobyliśmy punkt i ten punkt musimy szanować.